Powolutku. Sukces!
Brawo!
Wiadomość dla Florka! Wkrótce zjawi się Zack sprawdzić latarnię.
Okej, dziękuję.
Śpiesz się lepiej z tym dachem.
Uda się. Pośpiech jest złym doradcą. Nie!
O, red! Poleciał!
O, gdzie on upadł?
Już raczej po nim. Lepiej załatw nowy dach.
Niby skąd?
Twarde jak skała i doskonale wpasowane.
Brawo dla nas!
Odwozimy narzędzia i jedziemy do latarni.
Uwaga! Awaria! Potrzebuję pomocy. Macie dachy do latarni morskich?
Pewnie! Tak się składa, że magazyn jest ich pełny.
Naprawdę?
<laughs> Żartowałem! Dach do latarni to rzadki towar. Co się stało?
Upuściłem go do morza, a przecież Zack tak mi zaufał.
Na rozklekotane nity.
Ach, chciałbym pomóc. Jestem ci to winien za odczepienie od tych magnesów, ale...
Magnes! No tak! Jest!
Pięknie! Brawo! Co za pech! Jeszcze raz!
Mam! Coś złapałem!
Super!
<laughs> Rybka złowiona!
Hurra!
No tak, to był pierwszy test. Najłatwiejszy.
Mam jeszcze szansę.
Pokażcie, jak zareagujecie w razie nagłego wypadku. Gotowi?
Gotowi!
Pomocy! Wypadłam z torów i przetoczyłam się bardzo daleko.
Co robić, Kaju?
Użyć liny i wciągnąć ją na tory.
Ajaj! Ratunku! Pękła mi oś!
Asher?
Florek nie powinien być obciążony. Użyję ciężkiego sprzętu i zawiozę go do warsztatu.
Dobrze. Ostatni test. Pierwsza pomoc.
Pomocy! Utknęłam w tunelu! Odcięli prąd, a na torach jest pełno wody!
Akcja! Wyłączyć główne zasilanie. Prąd nie może niespodziewanie się włączyć.
Dlaczego?
Prąd i woda razem są niebezpieczne. Trzeba wyprowadzić Koko, sprawdzić, gdzie jest przeciek i zlikwidować go.
Doskonała odpowiedź. Kaja zaliczyła drugą próbę. A więc mamy remis. Zdecyduje dogrywka. Gotowi, ratownicy?
Gotowi!
Co to?
Patrol torowy do akcji gotowy!
Utknąłem. Mam komplet pasażerów, a na tory spadają kamienie.
Dobrze, nic się nie martw. Przewiozę ludzi w bezpieczne miejsce i wezwę pomoc. Odsuniemy kamienie i odstawimy cię do warsztatu. Skałę zabezpieczymy siatką.
Imponujące, Kaju. Jesteś świetnie przygotowana. Wygrywasz!
Doskonała robota. Gratuluję.
Naprawdę? Nie jesteś na mnie zły?
Ani trochę. Moją specjalnością jest gaszenie pożarów.
Od dziś Kaja jest ratownikiem pierwszego kontaktu.
Patrol torowy do nowych zadań gotowy!
O!
Jej! Co to było?
Bruno!
Pomóż mi! Udało ci się!
Patrol torowy zawsze zwarty i gotowy! Nie mogę dosięgnąć!
Pośpiesz się, siatka nie wytrzyma!
A niech to!
Pomocy!
Hej, ani śladu Bruna.
I szyn też nie ma.
Pewnie wciąż trenuje.
Czołem, chłopcy. Szukam Wilsona.
Chyba jest z Brunem w starym korycie rzeki.
Właśnie tam jedziemy. Jedź z nami.
Ciuchciastycznie!
Co zrobić, żeby tor był dłuższy?
Użyj magnetycznego dźwigu!
Nie wiem, jak się kładzie tory.
Podnieś tę część! Teraz opuść, przesuń i wyrównaj.
Przesunąć i wyrównać. Perfekto!
Na świst pary. O!
Opuść, przesuń, wyrównaj.
Świetnie, Wilson!
Trzymaj się, Bruno!
Dzięki, kolego.
Nie ma o czym mówić.
Jesteście cali?
W porządku! 4322, 4323. Muszą mnie kiedyś znaleźć.
Co się tam dzieje? Jak ci idzie?
Trzeba sprowadzić pomoc.
Hej!
A? Chwila, moment! Jeśli nie masz tego, czego potrzebujesz, użyj tego, co masz. Na pewno to obsłużę. Maszyny to dla mnie pestka!
Odsuńcie się teraz, Kormak do pracy się zabiera! No dalej!
Hej, świetnie!
Brawo, Kormak!
Dajesz czadu!
A jak? O, jeszcze moment. O, tada!
Super!
Udało się!
Co oni tam robią?
Zadaszenie dla pojazdów. Zapomnieliśmy o nim.
Nie mogli odjechać daleko.
Lepiej ich poszukajmy.
Racja, już robi się ciemno. Skyler i Tina zaraz się zjawią.
Wyjedźcie. Ja tymczasem zajmę się dachem.
Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co zrobili.
Jeszcze nigdy nie sędziowałam. To będzie zabawa.
Buczku! Nutko! Nutko! Buczku! Wszystko przez ciebie! Nie, bo przecież słyszę ich! Jedziemy! Tam są! Właśnie, że ty! Ruszajcie się, za chwilę inspekcja!
Nie znaleźliśmy jeszcze niczego na dach.
Nie martwcie się, Bruno się tym zajął. Szybciej, trzeba przestawić przekładnię! I raz, i dwa, i ciuch, ciuch!
Nareszcie! Zbudowałem ramę, tylko nie ma czym jej przykryć.
Zaczekaj!
Trochę brudne, ale lepsze to niż nic. Na świst pary! Idealnie pasuje!
O, wiem jak to można wyczyścić.
Wszyscy na miejsca!
No, obóz wygląda wspaniale!
Dobrze się spisaliście.
Nie spodziewaliśmy się, że będą trzy wiaty. Zostało sporo materiałów.
Dostajecie najwyższe oceny.
Zdaliście egzamin śpiewająco. Doskonała robota!
Hurra! Dziękujemy! Hurra! Hurra! Udało się! Sporo się dziś nauczyliśmy.
Proszę zaczekać tutaj. Hektor wkrótce się zjawi.
Nie martw się, za 20 minut zwolni się miejsce.
Wtedy zacznie się mój test. Mam przywieźć ludzi, żeby zobaczyli, jak mnie myjesz?
To byłoby dla nich niezapomniane przeżycie.
Tak, spojrzeliby na stacyjkowo zupełnie inaczej. Chwileczkę. Przecież właśnie o tym mówił Mtambo. Zaraz wracam! Proszę wsiadać. Zaczynamy trasę wycieczkową Hektora pod hasłem stacyjkowo od kuchni.
Hektor, jesteś...
Nie zwracaj uwagi na to, jak wyglądam. Pierwszy przystanek, baza serwisowa. Panie i panowie, tak wszystkie ciuchcie rozpoczynają swój dzień.
Ekipa myjąca na peron szósty. Kompleksowa usługa dla Hektora.
Tutaj są wagony, które czekają na swój przydział. Weźmiemy jeden i jazda! W drogę!
Interesujące.
Patrzcie tam! Aha!
Wspaniale zobaczyć, jak działa stacyjkowo.
Dzięki, Chyży! Zabieramy twój towar i jedziemy na plac przeładunkowy. I tutaj kończy się nasza podróż. To była dla mnie prawdziwa przyjemność móc pokazać wam powszedni dzień stacyjkowo.
Twój nowy zegar, Hanzo! Zawsze marzyłem o tym, żeby się pościgać. Mogę spróbować?
Jasne, zapraszam.
Jestem dość szybki.
Na tory. Gotowy? Start!
Oto Kormak, niezwyciężony mistrz toru. Zostawia resztę zawodników daleko w tyle. Szybki jak wiatr, pędzi szybciej niż superciuchcia. Jest nie do pokonania! <laughs> To była niezła zabawa.
Polecam się.
To już ostatni.
Chyba pojadę poszukać tych elementów.
O, elementy tunelu. O nie! Są u podnóża góry.
Jeżeli nie dotrą tu szybko, to nie otworzymy tunelu na czas.
Katastrofa! Pośpiech szkodzi, Kormak. Coś ty najlepszego zrobił.
Pierwszorzędnie.
Zawsze do usług, Edziu. Ho, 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 skończyłem. Ratownicze Centrum Dowodzenia. Nadchodzę.
Szybko, pomocy! Trzeba wyciągnąć wagony z chwytacza. Halo? Jest tu kto?
Patrol torowy pojechał na akcję ratunkową.
O, nie!
Gratuluję ci zwycięstwa w zawodach.
To nie ja wygrałem, tylko ty.
Serio?
Tak, zostawiłem elementy tunelu u podnóża góry. Leżał kawał drogi stąd. Nie wyciągnę ich sam z piasku.
Chętnie ci pomogę.
O, dzięki. Tym razem zrobię to twoim sposobem. Będę się śpieszył powoli.
Przepraszam, szefie, widział pan coś dla gońca?
O, jego ładunek zawsze ląduje na taśmie.
Nigdzie indziej?
Wykluczone.
Jasne, dzięki. Hamish, Harry, szukam ładunku gońca.
Przykro mi, nic o nim nie wiem.
Byliśmy zajęci. Spytaj Rosa.
Pytałam. Ech, to musi gdzieś tutaj być.
Koko pilnie wzywana do warsztatu. Potrzebna jest nowa część.
Zgubiłam ją. Ech, Goniec i Hanzo będą mną rozczarowani.
Wielkie dzięki.
Muszę się jeszcze raz rozejrzeć. Tu nie ma. Nie. Nic z tego. Zaraz. Jestem szybka, ale nieuważna. Zwolnij, Koko. Tutaj jest! Za bardzo się śpieszyłam. Szybkość i czujność to jest klucz. Przesyłka ekspresowa do warsztatu.
W samą porę.
Dobra robota, Koko.
Dzięki.
A niech to gwizd!
Jeszcze, Pete, dalej!
Staram się, ale dalej już nie pójdzie.
O nie!
W dawnych czasach stał na torach i mógł podjeżdżać bliżej.
Tak blisko, a jednak tak daleko.
Przykro mi, jeśli nie zdążycie załadować, będę musiał odpłynąć na pusto.
Tak jest, zrozumiałem.
Ciekawe, co tam u załogi.
Co teraz zrobimy? To nie może mnie powstrzymać. Wszyscy na mnie liczą. Coś wymyślę.
Szkoda, że nie można przesunąć dźwigu.
Właśnie, Harry. Postawimy go na torach.
Jesteśmy silni, ale nawet my nie zdołamy go podnieść.
Nie zapominaj, że znam się na dźwigach. Użyjemy statku, żeby go ruszyć. Pete, odsuń się!
Trzymaj! Dobra!
Super!
Załatwione!
Na moją komendę! Ciągnąć!
To działa!
Świetnie, szefie! Hej, ho, ho! Kapitalna robota! Raz, raz, goni nas czas! Bierzemy się do ładowania! Hej, ho! Hej, ho! Ładunek na pokładzie! Kotwica w górę, kapitanie Charlie! Hurra! Udało się! Udało! Nie dałbym rady bez waszej pomocy! Co za kapitalna drużyna!
Asher, trzymaj się blisko, tak w razie czego. Reszta ekipy niech tu czeka.
Jasne!
Jackman!
Asher!
Jackman!
Dobre wieści, wysłannicy są już w dokach.
Perfekto! Jackman jest niepokonany!
Trzymam się, spokojnie!
Uff, dzięki. Myślałem już, że wyląduję w morzu.
Ale co dalej? Niebezpieczna ślizgawica.
Za tym zakrętem jest bardzo stromo. Chyba jestem za słaby, żeby was utrzymać.
Ja też!
Ja tym bardziej.
Tak, ale gdyby połączyć nasze siły, to co innego. Spróbujmy razem.
Asher, rozpyl teraz odmrażacz. Niech lód zniknie z szyn.
Robi się!
A teraz powoli naprzód. Krok po kroku. Krok po kroku. Krok po kroku. Dobrze, dobrze. Tak trzymajmy.
No i są! Kapitalnie!
Brawo, kochani!
<laughs> Świetna robota, ekipo.
Cysterny z paliwem przygotowane.
Pomożemy wam je przewieźć, skoro tory odmrożone.
Wrócili!
Ustawcie się w kolejce. Wystarczy dla każdego.
Niech żyje Jackman! Uratował stacyjkowo!
Zaczynamy!
Stacyjkowo! Ciuchcią tu jest każdy z nas. Po szynach tras gnamy w dal. Zdążyć na czas pasażerów wieść. Taki jest nasz każdy dzień. Ciuch, ciuch, po torach szóst. Więc koła.